Dziennie. Jako ciekawy przykład podam tutaj firmę Nokia, która wyprowadziła się w dwa tysiące ósmym roku, mówię wyprowadziła, ale w dosłownym tego słowa znaczeniu, z Bochum, gdzie jednego dnia straciło pracę dwa i pół tysiąca, e, pracowników tej firmy, a kolejne dwa i pół tysiąca, e, podwykonawców, e, dla tego koncernu. Firma przeprowadziła się do Rumunii, ale uwaga, e, w umowie było, był taki zapis, który zobowiązywał, e, koncern Nokia do tego, żeby przeszkolić tych pracowników, których zwolnili, po to, żeby nie wykluczyć ich z rynku pracy, zrekompensować im to, że tracą całkiem dochodowe zajęcie. Prawie dwieście milionów euro zostało przeznaczone na przekwalifikowanie pracowników. Ale czy wszyscy z tego skorzystali? Niektórzy z uwagi na swój wiek, czterdzieści pięć pięćdziesiąt lat, e, pracując od wielu lat w tym samym miejscu, nie byli gotowi na to, żeby coś takiego w ich życiu się wydarzyło. Nie byli przygotowani, nie mieli takich kompetencji, umiejętności, e, uczenia się. Tak? Nagle się problemem okazywało nie to, że mamy projekt, który daje nam nowe kwalifikacje, ale mamy ludzi, którzy nie potrafią się uczyć, tak? Bo tych kompetencji już dawno zapomnieli. Więc, e, kierunek rozwój jest nie tylko, e, wartościowym rozwiązaniem dla rynku pracy, ale też jest takim, e, projektem, który pozwala już w tej chwili, e, zapobiegać negatywnym skutkom zmian wywołając-, wywołanych, e, sztuczną inteligencją, nowoczesnymi technologiami i tak dalej, które czy chcemy, czy nie, po prostu nas dotknie.